Czy osiemset plus potrzebne jest? Czy powinno być osiemset plus?
Oczywiście, oczywiście, że potrzebne. Dzieci potrzebują jeść, a rodzice ich niech się wezmą do roboty. Młoda byłam i musiałam iść do pracy.
I pani żyła bez pięćset plus, bez niczego, pani sobie jakoś radziła.
Tak, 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 tak.
A czemu teraz, czemu teraz nie mogą?
Bo im się nie, bo im się nie chce robić i dlatego nie robią. Proszę pana, dały trzynastkę, ale zabiorą ją dwukrotnie.
A. Czy stać panią na masaże, jakieś wyjazdy, sanatorium, na wakacje jakieś zagraniczne, jakieś masaże, nie wiem.
Panie, o czym, o czym to mówić? A o czym to mówić? O wakacjach?
Jak, czy nie, nie stać panią na luksusy?
O, o... Nie, nie, mnie nawet nie stać, proszę pana, żebym sobie lepszy lek kupiła.
Na co pani nie stać? Czy, czy pani ta trzynastka pomogła? No właśnie, skąd rząd bierze na to pieniądze? Ma na to?
Z podatków.
No to czy pani z kieszeni bierze, drugiej daje?
Oczywiście. O...
Czy rząd nie ma swoich pieniędzy? A piętnastka powinna być?
Nie ma.
Czy lepiej stała emerytura większa, żeby była co miesiąc dwieście trzysta złotych co miesiąc? Ale pani tak?
Większą emeryturę bym chciała.
Stałą. I wtedy pani by niepotrzebna była trzynastka.
Tak. Niepotrzebna mi będzie czternastka, trzynastka, tylko niech nie będzie taki drożyzny.
Co najbardziej zdrożało? Ile... Pa...
Wszystko, wszystko.
A yy, wystarcza pani, ile pani ma emerytury, za ile lat pracy?
Proszę pana, ja pracowałam trzydzieści pięć lat
To dużo. To sporo.
i mam, i nie jestem na swojej, tylko po mężu i mam dwa sto pięćdziesiąt.
Po mężu. Ile? Jak przeżyć, jak przeżyć za dwa tysiące teraz, w tych czasach?
Pana, ale jeszcze mam dodatek pielęgnacyjny trzysta złotych, dwa czterysta siedemdziesiąt.
No to dwa trzysta, czterysta, tak?
Ja mieszkam z córką.
I tak jest pani trudno. Cho- A ktoś jest sama tysiąc dwieście, są tacy jak nagrywam.
Tak mi jest trudno.
Rentę mają, czy tam emeryturę nawet niższą.
Tak, tak, tak. Ja jestem na rencie.
tysiąc czterysta. Nie, ale mówię tym ludziom, co radzić, co mają tysiąc czterysta, co im poradzić, bo już mówią, że nie wystarcza na nic.
No bo nie starcza. Bo nie starcza. Pójdzie, kupi chleb, masło człowieku, coś tam do chleba i nie ma.
Nie ma. Chleb ile kosztuje teraz? Pani co kupuje? Ile, ile kosztuje pani?
Ja to idę, proszę pana, tam gdzie najtaniej.
Znaczy, przepraszam.
Nie widziałam na kromki. Idę do Biedronki, chleb za najtańszy, za niecałe trzy złote, a w pry-, o prywaciarzy po pięć złotych.
Najtańszy. Jaki istnieje? Czy stać panią na masaże, jakieś wyjazdy? Czy pani kupuje leków, czy jak?
Bo, bo teraz
Czy, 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 czy tańsze?
leki, proszę pana, takie co skutkują, to są wszystkie na sto procent.
A miało być darmowe. Jak to jest? To które są darmowe?
Darmowe to są te najtańsze.
Ha, no właśnie.
Te najtańsze są darmowe.
Czy to jest trochę pić na wodę trochę?
A, ale wie pan co, one się walczą o stołek wszystkie.
Oszukaństwo, no.
O,
Czyli ani za PiSem, pani nie ani za Platformą, zawsze było źle w Polsce.
za niczym nie jestem.
Czyli pani jest anty wszystko.
Tak.
Antypolityczny. Dziękuję. Czy osiemset plus potrzebne jest? Czy powinno być osiemset plus?
Oczywiście, oczywiście, że potrzebne. Dzieci potrzebują jeść, a rodzice ich niech się wezmą do roboty, bo dla młodych jest...
No to jak dostaną pieniądze za darmo, za osiemset plus, to nie będzie mi chciało, chciało się robić chyba.
No nie będzie im się chciało robić, bo jak dostaną osiemset plus.
To dlaczego pani chce dawać?
A mają dwoje dzieci, czy troje człowiek.
To dawać im w takim razie jak...
Ja to bym powiedziała, żeby zostały przy tym, co miały. Jeszcze im, tak, dać im pracę.
Nie lepiej im dać pracę zamiast osiemset plus?
O,
Czyli ludzie są rozleniwieni przez te osiemset plus, pięćset plus, przez to wszystko. Nie chce im się do roboty.
proszę pana, ja panu ja tylko powiem.
Jak ma
Młoda byłam i musiałam iść do pracy.
I pani żyła bez pięćset plus, bez niczego, pani sobie jakoś radziła.
Tak, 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 tak.
A czemu teraz, czemu teraz nie mogą?
Bo im się nie chce robić i dlatego nie robią. Jakby im się chciało robić, to by robiły.
To komu dawać? Tylko potrzebującym, jak ktoś ma na przykład chore dziecko, nie może iść do pracy.
Na chore dzieci dawać, a nie im próżniokom.
Czy jak ktoś jest zdrowy, idzie do pracy, żadnych osiemset plus.
Oczywiście, oczywiście.
A bogate